Hej kolenda, kolenda, hej kolendo to czas. Słowa tej kolendy najlepiej odzwierciedlają czas od Bożego Narodzenia do ofiarowania Pańskiego. Tradycja śpiewania kolęd oraz wystawiania jasełek mocno wpisała się w historię Polski, a zwłaszcza Podhala. Tutaj praktycznie w każdej miejscowości, szkole czy kościele odbywają się spotkania kolędowe, koncerty oraz wystawiane są jasełka. I choć każdy tutaj zna historię Bożego Narodzenia, a większość kolęd uczą nas jeszcze nasi dziadkowie, coś sprawia, że kolejne pokolenia utożsamiają się z tym czasem i same wychodzą z inicjatywą, aby w nim uczestniczyć. Tak było w tym roku w Poroninie, gdzie uczniowie drugiej klasy gimnazjum Zespołu Szkół imienia Legionów Polskich zorganizowali wieczór kolędowy.
Inicjatorem była klasa druga A gimnazjum. Wpadli na pomysł, przedstawili ten pomysł pani dyrektor, a pani dyrektor zawsze bardzo chętnie podchodzi do inicjatyw uczniów. Chyba się ucieszyła, nie wiem, być może o tym powie. W każdym razie uczniowie zaplanowali ten wieczór, wspólnie usiedliśmy, opracowaliśmy scenariusz. Co więcej, zadbali o to, aby goście mieli słodki poczęstunek, upiekli własnoręcznie pierniczki, ciasteczka, zrobili gościom kawę i myślimy, że w takiej atmosferze świątecznej takie wspólne kolędowanie było takie wyjątkowe.
Zwarto szeregi, pomogła dyrekcja, nauczyciele, rodzice oraz osoby duchowne. Utworzono program, zaproszono mieszkańców oraz gości, wybrano termin dziewiętnastego stycznia. Miejscem spotkania była aula Zespołu Szkół imienia Legionów Polskich w Poroninie.
Proszę zauważyć, że w naszej szkole właśnie takie niezwykłe rzeczy się dzieją, ponieważ yy, jesteśmy dosyć kreatywni. Pani dyrektor bardzo zachęca nas do tej kreatywności i od jakiegoś czasu występują yy, nauczyciele w przedstawieniach, yy, ale teraz dołączyli jeszcze rodzice i chyba przyzna pan, że to było wyjątkowe, kiedy mogliśmy razem zobaczyć uczniów, rodziców, nauczycieli. To jest jakiś znak, jak pracuje szkoła, jakie są stosunki w szkole i z rodzicami. Bardzo się z tego cieszymy i doceniają to również uczniowie, bo o tym rozmawialiśmy i dlatego też chcieli, aby te jasełka mogły być pokazane szerszej publiczności.
Gdy nastał wieczór dziewiętnastego stycznia, aula Poronińskiego Zespołu Szkół wypełniła się po brzegi, a występ rozpoczęli najmłodsi uczestnicy wieczoru. Następnie wystawiono jasełka, po których wystąpiła sola serduszka. Zwieńczeniem wieczoru było wspólne kolędowanie. Po reakcjach przybyłych osób wnioskować można, iż wieczór kolędowy spotkał się z gorącym przyjęciem, a zaangażowanie osób wspierających to przedsięwzięcie zasługuje na słowa uznania. Czy było łatwo?
Nie jest łatwo, tak jak pan powiedział, nie jest łatwo, ale jeżeli w szkole są nauczyciele z pasją, to myślę, że każda uroczystość, każda impreza jest w stanie się odbyć. Ja tutaj chciałam powiedzieć, że tak naprawdę to dużą zasługę mają nauczyciele i siostra Zofia, bo dzisiejszy dzień to nie tylko był dzień kolędowania wspólnego, przedstawiania jasełek, ale też zaprosiliśmy dziadków i babcie. To była połączona uroczystość Dnia Babci Dziadka właśnie z kolędowaniem. Natomiast jeżeli chodzi o same jasełka, corocznie, corocznie przygotowujemy te jasełka i No, powiem, że te jasełka nam wychodzą coraz, coraz lepiej. To, że w tym roku brali udział w, nie, w, tym, w tym przedstawieniu nie tylko uczniowie, ale również rodzice, nauczycieli, to jest dla nas ogromny sukces. Myślę, że, że rozmowy, zachęta i to współdziałanie, współpraca, to właśnie jest efekt, efektem tego właśnie jest dzisiejsze, dzisiejsze przedstawienie. Mnie jeszcze cieszy to, że oprócz przedstawienia kolęd była schola, to mówi też o, o dobrych relacjach między parafią a szkołą, a w tej scholi byli nasi również absolwenci. I to mnie jako dyrektora ogromnie raduje, że do szkoły przychodzą również nasi absolwenci, czyli są związani z tym miejscem, do, w którym kiedyś uczyli się.
Czy oprócz tradycji jest coś więcej w śpiewaniu kolęd i wystawianiu jasełek? Czym jest dzisiaj dla nas kolędowanie i opowiadanie o dzieciątku, które narodziło się dwa tysiące lat temu?
Jak ludzie przychodzą, no to znaczy, że czegoś no, konkretnie szukają, prawda? Jest to nie tylko tradycja, ale myślę, że tak, że to jest przede wszystkim wyznanie wiary. Tutaj są bardzo fajne rodziny, po prostu, że to jest taka tradycja już w rodzinie. Przede wszystkim jak rodzice chcą i pilnują tego, żeby puścić dziecko na scholę, żeby puścić na próbę, no to potem to owocuje, no i przychodzą, żeby zobaczyć, posłuchać, zobaczyć jasełka. No i to tak zachęcają się też jedne dzieci od drugich, opowiadając sobie, jak jest na scholi, jak się śpiewa, widząc. Myślę, że po tej, po takich właśnie tych występach też scholi, czy jak widzą, to jest więcej chętnych, żeby po prostu przyjść.
Tegoroczny okres kolędowania pomału dobiega końca, ale gdy rozbierzemy choinki i zobaczymy, że ze świątecznej atmosfery nic już nie zostało, pamiętajmy, że słowo ciałem się stało i zostało między nami.